Rozdział szósty. Umywanie nóg. Wstawszy od wieczerzy, biesiadnicy ubrali znów zwykłe swe ubranie i uporządkowali je tak, jak zwykle czynili to przy uroczystych modłach. Wtedy wszedł do sali gospodarz z dwoma sługami, by sprzątnąć ze stołu i wysunąć go spośród rozstawionych wokoło siedzeń. Gdy to już uczynił, Jezus polecił mu przynieść wody do przedsionka, więc zaraz wyszedł, by spełnić polecenie. Jezus tymczasem stanął w gronie apostołów i długą chwilę przemawiał do nich z wielkim namaszczeniem. Tyle już dotychczas słyszałam i widziałam, że nie potrafię dokładnie powtórzyć treści tej nauki Jezusa. Niektóre jednak urywki pamiętam. I tak mówił Jezus o swym królestwie, o tym, że wnet odejdzie do Ojca, a przedtem pozostawi im wszystko, co ma. Dalej nauczał o pokucie, o uznaniu swej winy i wyznaniu jej, o skrusze i o oczyszczaniu się. Czułam, że to wszystko odnosi się do mającego nastąpić umycia nóg i że wszyscy uznawali w duchu swe grzechy i żałowali za nie, z wyjątkiem Judasza. Cała mowa była długa i uroczysta. Po jej skończeniu Jezus posłał Jana i Jakuba Młodszego do przedsionka po zamówioną wodę. Apostołom zaś kazał ustawić siedzenia w półkole. Potem sam wyszedł do przedsionka, zdjął płaszcz, podpasał się i owinął chustą, której dłuższy koniec zwieszał się ku ziemi. Tymczasem rozpoczęła się między apostołami żywa sprzeczka o to, kto zajmie między nimi najpierwsze miejsce. Jezus bowiem mówił z taką pewnością, że ich opuści i że zbliża się Jego królestwo, więc to utwierdziło ich na nowo w przekonaniu, że ma oparcie w jakiejś tajemnej mocy, że w ukryciu przygotowuje jakiś świetny triumf dla swych stronników. W przedsionku Jezus kazał Janowi wziąć do rąk miednicę, Jakubowi młodszemu zaś kazał trzymać przed sobą worek z wodą. Od worka szła przez ramię rura, którą wypływała woda. Nalawszy wodę do miednicy, kazał im Jezus iść za sobą do sali, gdzie już na środku gospodarz ustawił obszerne, próżne naczynie. Wszedłszy do sali, Jezus zaraz na wstępie zganił apostołów za ich sprzeczkę, a wreszcie rzekł: Ja sam jestem teraz waszym sługą. Usiądźcie wygodnie, bym mógł umyć wam nogi.
Wszyscy usadowili się na oparciu ław w tym samym porządku, w jakim siedzieli przy stole, a bose nogi oparli na poduszkach siedzeń. Jezus szedł od jednego do drugiego. Czerpał rękę wodę z miednicy podtrzymywanej przez Jana i polewał nogi, podstawione po kolei przez apostołów. Następnie ujmował w obie ręce długi koniec chusty, którą był przepasany, obcierał nią lekko nogi i zaraz szedł z Jakubem do, do następnego. Jan zaś za każdym razem wylewał zużytą wodę do naczynia stojącego na środku sali i wracał znowu z miednicą. Wtedy Jezus poprzez nogi apostoła nalewał znowu wody z wora trzymanego przez Jakuba. I tak szło dalej tą samą koleją. Jak w czasie całej wieczerzy, tak i teraz przebijała się w zachowaniu Jezusa niezwykła czułość, uprzejmość i serdeczność. Upokarzające zajęcie umywania nóg spełniał sercem przepełnionym miłością. Nie spełniał go jako czczą ceremonię, lecz jako świętą przysługę miłosną. Wywnętrzał się przed nimi całe swe serce, wynurzał i wylewał przed nimi całą swą miłość. Kiedy Jezus podszedł do Piotra, by umyć mu nogi, ten z pokory nie chciał na to pozwolić, mówiąc: Panie, Ty mnie masz nogi umyć? A Jezus rzekł: Co ja czynię, Ty nie rozumiesz teraz, ale później się dowiesz. Zdaje mi się, że prócz tego powiedzenia po cichu do niego: Szymonie, zasłużyłeś na to, by dowiedzieć się od, od Ojca mego, kto ja jestem, skąd przychodzę i dokąd idę. Ty jeden poznałeś to i dałeś o tym świadectwo. Na tobie zbuduję, mu, zbuduję mój kościół, a bramy piekielne nie zwyciężą go. Moc moja zostanie przy twoich następcach aż do skończenia świata. Potem zaś głośno rzekł do wszystkich, że gdy odejdzie od nich, to Piotr ma zająć jego miejsce w rządach Kościołem i w rozsyłaniu uczniów. Piotr jeszcze rzekł: W żaden sposób nie będziesz mi, Panie, umył nóg. Na co Jezus mu odrzekł: Jeśli nie umyję ci nóg, nie będziesz miał cząstki ze mną. Wtedy dopiero zawołał Piotr: Panie, jeśli tak, to umyj mi nie tylko nogi, ale także ręce i głowę.
Jezus jednak powstrzymał jego zapał, mówiąc: Kto jest umyty, ten jest czysty i potrzebuje tylko umyć nogi. Wy także jesteście czyści, ale nie wszyscy. Mówiąc nie wszyscy, Jezus miał na myśli Judasza. Przez umycie nóg Jezus rozumiał oczyszczanie, oczyszczenie się z grzechów powszednich, bo nogi przy chodzeniu wciąż stykające się z ziemią zawsze na nowo się brudzą, więc też Jezus miał tu, miał tu także na myśli obmycie duchowe, rodzaj rozgrzeszenia. Piotr zaś w swej gorliwości brał rzecz tylko materialnie i widział w tej czynności tylko zbytnie upokorzenie się swego mistrza. Nie przeczuwał, że Jezus, by, by go zbawić, wkrótce upokorzy się z miłości aż do haniebnej śmierci na krzyżu. Myjąc nogi Judaszowi, okazywał mu Jezus jeszcze większą czułość i uprzejmość niż innym, pomimo iż zdrada Judasza bolała Jezusa najwięcej ze wszystkich jego mąk. A przyłożywszy twarz do jego nóg, rzekł cicho: Namyśl się jeszcze. Rok już nosisz w sercu zdradę i niewierność. Judasz udawał, że nie słyszy tego i umyślnie mówił coś do Jana. Widząc to, Piotr krzyknął rozgniewany: Judaszu, mistrz mówi do ciebie. Teraz dopiero zwrócił się Judasz do Jezusa i dał jakąś ogólnikową, wymijającą odpowiedź, coś jakby: Panie, uchowaj. Inni nie słyszeli słów Jezusa wyrzeczonych do Judasza. Jezus bowiem mówił cicho, a zresztą nie zwracali na to uwagi, zajęci nakładaniem sandałów. Umył jeszcze Jezus nogi Janowi i Jakubowi. Najpierw usiadł Jakub, a Piotr potrzymał wór z wodą, potem siadł Jan, a Jakub tymczasem trzymał miednicę. Jezus nauczał jeszcze o upokorzeniu się. Mówił, że to usługujący jest największy i że na przyszłość mają sobie także myć nawzajem nogi w pokorze. Dalej poruszył jeszcze sprawę niedawnej sprzeczki, kto jest między nimi największy, jak to jest zapisane w Ewangelii. Jezus ubrał się, potem na powrót w swe suknie i apostołowie rozpuścili znowu swobodnie suknie, które przy spożywaniu baranka paschalnego mieli po- podpasane.